Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale. Po bardzo, bardzo długiej przerwie nagrywania, chyba miesiąc i 2 tygodnie nie nagrywałem. Dostaliście film w tamtą niedzielę z podsumowania roku, ale mówię, jeszcze wam coś dogram na ten rok. I jak widzicie, talerzujemy poplon. Talerzujemy poplon i żeby na wiosnę zaorać. No jeszcze tutaj będzie na wiosnę rozrzucany obornik. Znajdujemy się na polu o powierzchni 3,5 hektara. To jest te pole, na którym dało nam 7,5 tony z hektara pszenżyta. Także tutaj jest dobre plony, tutaj te pole daje. No i ogólnie dzisiaj mamy godzinę, która jest godzina? 13:08. Godzina 13:08, a o 13:20 mam historię, także słuchaweczki są, telefon jest, trzeba będzie dołączyć, żeby obecność była i posłuchać trochę. No i nie wiem, tutaj mi została jeszcze godzina talerzowania. Z góry dziękuję wam za te wszystkie subskrypcje, które w tym roku przybyły na mój kanał. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i za wszystkie komentarze pod moimi filmami. Mam nadzieję, że drugi rok będzie lepszy. Czy nie żebym narzekał, że ten jest zły, ale po prostu każdy chce po prostu, żeby coraz było lepiej niż gorzej. Także no. Gorczyca była posiana, jak się nie mylę, w sierpniu. W połowie sierpnia? Nie. Jakoś lipiec, tak, bo trzeba było poplony posiać tam agencyjne, to tam było wtedy siane. Od razu było talerzowane, no i teraz jest talerzowane drugi raz, żeby po prostu tą zieloną masę stalerzować, wpuścić w ziemię, żeby po prostu już sobie ta ziemia pobierała te wszystkie wartości z tych roślin zielonych. No, a na wiosnę będzie obornikowane i gnojone. Tutaj jest nasze pszenżyto. No i tutaj są łąki, które były na trzecim zbiorze.
Pokazywane. Już tutaj takie małe poletko zrobiłem. No i mówię, na tym małym zrobię, zobaczę, jak to w ogóle idzie, ustawię maszynę i mówię, potem się do was włączę. Na tym całym pokrętełku mam ustawione na głębokość 4. Także jakoś głęboko nie jest, żeby, bo jak było na jedynce, to się tak zapychało. Ta gorczyca z tą ziemią. No i po prostu mówię, że ustawię lekko wyżej, bo i tak ładnie kryje. I to się zrobi na czwórce. No i oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Bo i dzwoneczek. No. Z budynkiem. Właśnie, co się u nas pozmieniało? Jak wiedzieliście, budowaliśmy budynek. Tak, cały dach jest położony już. Wszystkie ściany dzisiaj murarz skończył tynkować. Także jest wszystko potynkowane, wszystko, okna są, drzwi i okna i drzwi są osadzone. Wczoraj zabraliśmy się za robienie bram do boksów. Posadzki w boksie są wylane i tam podbudki. I jeszcze trzeba wylać pod ten boks z przodu podwórka. No i jeszcze zostały opierzenia na dachu i rynny. No i to chyba było wszystko. I te bramy jeszcze. No. Także liczyliśmy, że budynek nas wyniesie 2 razy mniej, ale jak remonty... Każdy wam powie, że remont kosztuje drożej niż wybudowanie nowego budynka. Czyli może remont mieszkania nie niż wybudowanie nowego domu, ale po prostu raczej przeróbka budynków, bo my akurat przerabialiśmy 2 budynki w jeden i jeszcze dorabialiśmy trochę tył. Także to wyszło, miało wyjść mało, a wyszło za dużo. Ale wiecie, tak jest zawsze. Muszę spojrzeć, żebym na czas, żebym właśnie historii nie przeminął, bo dzisiaj mieliśmy odwołaną jedną. To mówię, jadę, a tą jedną się ostatnią posłucha w traktorze, nie? No bo potem jeszcze coś tam pomóc, bo coś tam jeszcze dzisiaj właśnie te bramy mamy robić i właśnie mówię, jadę teraz, najwyżej Sławki mam się, to najwyżej lekcji posłucham w traktorze, nie? Tylko żeby pan nam żadnej kartkówki ani sprawdzianu zrobił, bo to będzie wtedy masakra. Niezmiennie zestaw to Maxxum i talerzowa Agromasz 2,7 metra. Jeździmy sobie biegiem 13.
No. Tutaj jeszcze sąsiada cebula, ale już zebrana widzę. No. Możecie też napisać, czy macie już wszystko porobione. Jak macie oczywiście gospodarstwo, bo niektórzy są też, którzy nie mają gospodarstwa. Dzisiaj miał być też ze mną Wiktor nagrywać, ale Wiktor dzisiaj nie mógł. I może uda się nam niedługo jakiś inny odcinek nagrać, ale to chyba ostatni odcinek w tym roku. No raczej tak, bo już więcej prac polowych już nie będzie. Teraz tylko może na gospodarstwie coś jeszcze nagram. Nie wiem, zobaczy się. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle takie odcinki z podwórka, czy wolicie bardziej z pola, czy jak, bo niektórzy właśnie wolą tak, niektórzy tak. A nie wiem, czy w ogóle byście oglądali takie odcinki z podwórka. Która jest? Dobrze, jeszcze 5 minut do historii i może jeszcze jakiegoś plusika się załapie. Jak to na historii. No. I tak to wygląda. Dosyć fajnie się tą gorczycę talerzuje. Chociaż ona powinna być już wcześniej stalerzowana, bo widzicie, takie żółte plamki są. Znaczy już to po prostu gorczyca żółknieje, już kwiatki zgubiła. No prawie zgubiła. No i troszeczkę za późno, troszeczkę się z tym ociągałem, ale mam nadzieję, że to też gdzieś tam ziemia sobie pobierze. No. Zaraz sobie słup obrobimy. No. Dobra, myślę, że to na tyle. Na ten moment. Teraz muszę się wbić na historię, muszę tu sobie sprzęcik ogarnąć. Także widzimy się później. Do zobaczenia za chwilę. No, już po historii jestem. Dzisiaj pan nie przedłużał, po prostu zadał nam zadanie, także dobrze. No i jak jeszcze zostało nam, nie wiem, jeśli zostało jeszcze z 1,5 hektara. Połowę już mam zrobioną, i tak mi się wydaje. No, jakoś tak. O, tam coś z drzewem robią, dwie, jedna czterdziestka i 60. Chyba coś tam z drzewem będą robić.
Ale po prostu jak tutaj talerzuję, o, to tutaj są takie ziemi w grudce, takie bryły i korzeni. I to się kurde w talerzowie zapycha pomiędzy talerzami. Także nieciekawie. Przed chwilą musiałem iść tam szybko odetkać, bo nie chciało w ogóle ani spaść, ani nic. O, a widzicie na poprzeczniakach jaka duża jest? A tak to taka lipna. Przepraszam was z góry za to, że dzisiaj nie będziecie mieli pod muzykę przybitek tak nagranego traktora. No ale kurde, no nie ma kto mnie nagrać. Wiktora chciałem wziąć, zaangażować, ale Wiktor nie mógł dzisiaj. No i mówię, no dobra, no chociaż nagram sam. No. I tak to jako... O kurde. Jakiego ptaka bym rozjechał. Co oni gniazda mają tu te ptaki w tym, czy nie? Czy co? Bo pióra poleciały, ale odleciał. W tej gorczycy w ogóle ptaków nic nie widać, także że... Dobrze, że odleciał. Żeby zaraz tego gniazda i jego nie rozjechał całego. Ale i tak chyba teraz ptaki się nie lękną, także że... Zrobię sobie nowe gniazdko. No. Jeszcze jedno, bo chciałem powiedzieć ważną informację. Od wiosny, jak się uda, to będą ujęcia z drona, bo na 90% po świętach sobie kupię drona i żeby po prostu ujęcia były coraz lepsze, żeby po prostu nie były wciąż takie same z ziemi lub takiego z góry. Bo obcinają, obcinają, żeby chłop tylko ino nie spadł z drzewa, bo będzie karambas. Dobra, tutaj wyrównam. O, elegancko. Podniosę. Tutaj lekkie są takie, pole jest nierówne, bo wiosną, gdy rozwoziliśmy nawozy, to takie kolejny się porobiły, bo było mokro i tutaj jest taka lekka glinka, tak można powiedzieć, bo to jest piąta chyba A. Piąta A, także lekka glinka jest.
<coughs> No i po prostu gdy było mokro, to cały traktor siadał dokładnie w tamtym dołku. Tutaj jest górka, także już nieźle. A tam w tamtym roku jesienią, na tamtym polu, gdy rozrzucaliśmy obornik z tym małym oborniczkiem, co widzieliście na filmie, rozrzutniczkiem i właśnie Maksumem, to tam jak było mokro, to normalnie po ramę, po burty. Do pół burty był błoto, tak był zakopany rozrzutnik. No i po prostu Maksum się zakopał z takim malutkim rozrzutnikiem, bo po prostu to wszystko tak nagle usiadło i była dupa. No ale to też lekka wina była operatora. Nie mówię, kto operował, bo no i musiałem iść po linkę. No i tata pociągnął mnie małym, no i jakoś wyszedł. Ale Maxu nawet z takim malutkim rozrzutniczkiem ugrzązł. Ale u nas w ogóle praktycznie rzadko kiedy, naprawdę to jest już rzadkość, gdzie jest mokro, jakiś gdzieś w grzęźnie. U nas to jest po prostu tak jak, nie wiem co, jak wygrać w lotto, to u nas jest jak ugrząźć w błocie. Bo my mamy po prostu same pioski i tyle. Złote piaski, jak to mówią. Złote piaski. No ale co, no takie uroki Wielkopolski. Chociaż w Wielkopolsce też są niby tam drugie, trzecie. No ale u nas same szóste, no i piąte jedynie. Czwartej to ile? Tylko 4 hektary. Tak to już. Z tutaj jakby się załóżmy miało 300-400 hektarów, to nawet by się nie ujechało, bo po prostu plon nie oddaje tyle tego, co się włoży. Bo załóżmy w pole włoży się, no załóżmy w 5 hektarów włoży się 10 tysięcy lub więcej, no. No tak dokładnie nie jestem w stanie powiedzieć ile. No a pole nam zwróci 5 tysięcy, no to 5 tysięcy jesteśmy stratni na polu, no to co tu jest? No my jedynie te zwierzęta to nas to jakoś... No w tamtym roku były susze przez 2 lata, no i musieliśmy kupić 15 ton zboża. No, bo nie mieliśmy na paszę dla byków. A tak to by można było pieniądze w co innego zainwestować, a tak to plon nie ma i trzeba kupywać, żeby po prostu byki urosły, żeby z głodu nie zdechły. No ale jak na razie się źle nie zapowiada ten rok.
Także deszcze jesienią były. Miejmy nadzieję, że będą wiosną. Żeby były duże mrozy, żeby te wszystkie robactwa, bo jęczmienie ozime już są żółte na polach. Pryskaliśmy przed mrozami jęczmienie i żyta, to nic nie zadziałało. Nadal są żółte, na chwasty spryskaliśmy, to coś tam zadziałało, na robaki, na odżywkami jeszcze pryskaliśmy, to nadal żółte. No i jest nieciekawie jak na razie z tymi robactwem, także tak minus 20 niech tak przez miesiąc będzie, to będzie po robactwie. Ale mi się wydaje, że te czasy minęły. W opowieści rodziców te po minus 20 zimą 2,5 metra śniegu i że do szkoły nie da się iść, chociaż teraz tak czy siak się nie chodzi, bo są zdalne. Ale ja jestem za zdalnymi. Zdalne są dużo lepsze moim zdaniem niż szkoła, dochodzenie do szkoły. Możecie napisać w komentarzach też, co jest waszym zdaniem lepsze, czy zdalne, czy chodzenie do szkoły. No. No i tutaj nie wiem, hektar jeszcze został chyba, ale to już chyba będę kończył. Tak się dzisiaj dużo rozgadałem. No to oczywiście zostawcie, a nawet zdejmę kamerkę z głowy. No, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. No i co? No i ja wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję wam też za ten rok, że oglądaliście moje filmy. No i co? No i dzięki za oglądanie. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!